Wysokie temperatury i słoneczna pogoda sprzyjają wakacjom w Polsce. Nasi rodacy odpoczywają w całym kraju. Niektórzy z nas zdecydowali jednak wybrać się za granicę. Jak przygotować się do podróży lotniczej? Co zabrać ze sobą albo czego nie zapomnieć w podróży na lotnisko, bo to już od niej rozpoczynają się nasze wakacje. Jak zapakować samochód i co zabrać do Chorwacji? Co zjeść w Chorwacji na miejscu i jak zrobić, żeby nie przepłacić? Na te i wiele innych pytań odpowiedzi będziemy szukać w dzisiejszym programie Onet Wakacje. Ja nazywam się Karolina Walczowska i na co dzień pracuję w redakcji Onet Podróże. Zanim przejdziemy do szukania odpowiedzi na te nasze wszystkie pytania, sprawdzimy, co słychać w pogodzie. Nad polskim morzem szukam, gdzie mamy Władysławowo dwadzieścia trzy stopnie. No ja wróciłam chwilę temu z Władysławowa i faktycznie tak na dwudziestu kreskach ta temperatura się utrzymywała. No trzymam kciuki, żeby nie padało i zapowiada się, że nie pada. Warmia i Mazury deszczowo, tam warto mieć ze sobą kurtkę przeciwdeszczową. Zresztą mówi się, że nie ma złej pogody, jest tylko nieodpowiednie ubranie, więc zarówno krótki podkoszulek, jak i właśnie kurtkę przeciwdeszczową warto mieć ze sobą. W górach też nad, temperatura będzie się utrzymywała w około, okolicach około dwudziestu stopni, Zakopane osiemnaście, Wisła dwadzieścia jeden, Szklarska Poręba też dwadzieścia jeden. Taka pogoda w Polsce. A co za granicą? Zaraz się przekonamy. Ze mną na łączach pani Monika Zymon-Waligórska, nasza chorwacka ekspertka, Polka, która od wielu lat mieszka na południu Chorwacji. Czy się słyszymy?
Tak, bardzo dobrze się słyszymy. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, pani Moniko. Ja chciałabym zacząć od tego, co, co słychać w Chorwacji, bo Polacy są w pierwszej dziesiątce narodów, które najchętniej do Chorwacji przyjeżdżają. No, jest to nie bez powodu nasz, jeden z ulubionych naszych kierunków. Chciałam zapytać, czy Polacy dopisują, czy ci turyści, którzy tam za panią są, to są właśnie Polacy?
Między innymi to okres turystyczny już w pełni się nam zaczął, także między innymi tutaj słychać głosy polskie. Natomiast poprawię troszeczkę, faktycznie przez całe pół roku Polacy są w pierwszej dziesiątce, ale w czerwcu już się klasyfikowali na czwartym miejscu. Wcześniej byli Austriacy, Niemcy, Słoweńcy, ale muszę tu zaznaczyć, że część z tych e, narodów to są po prostu Chorwaci, którzy mają obywatelstwo austriackie czy niemieckie.
Pani Moniko, gdzie się pani znajduje? Gdzie taka piękna plaża?
Obecnie znajduję się w Pisie, w miejscu, gdzie mieszkam, ale to jest jedna z plaż, nazywa się Baczwice, to jest plaża miejska, piaszczysta. Tu najwięcej dopisują turyści, bo może dlatego, że jest najbliżej Starówki.
Pani Moniko, no nie możemy nie porozmawiać o cenach, o, o tym, że Chorwacja weszła na początku roku do strefy euro. Te ceny rok do roku wzrosły, no i spędzają sen z powiek Polakom. Oni dosyć mocno i głośno komentują ceny. Jak, jak te ceny wyglądają rok do roku? Czy faktycznie mówimy o dużym skoku?
To prawda, ceny wzrastają co roku, niemniej jednak muszę zaznaczyć to, że ceny u nas nie wzrosły z dniem wejścia do strefy euro, tylko wzrosły w listopadzie i w grudniu. Natomiast oczywiście są droższe ceny wyżywienia, ale wyżywienie to poszło około, około dziesięć procent, to nie jest to aż tak strasznie dużo, natomiast z czym się zgodzę z turystami, najwięcej poszły ceny restauracji i noclegów, to co jest dla nich najważniejsze i to poszło w górę około dwadzieścia procent.
To gdzie w takim razie szukać lokali, żeby zjeść taniej? <laughs>
Jeżeli chodzi o centrum na przykład Splitu, to ceny zaczynają się od szesnastu euro do dwudziestu euro. W takim przedziale można dobrze zjeść, natomiast pizzę no to już od siedmiu do dziesięciu. Niemniej jednak ja zawsze polecam turystom, aby wyjść poza centrum i tam naprawdę też można bardzo dobrze zjeść. Duże porcje można dostać, świeże, ale za niższą cenę. Ale co jeszcze ciekawe, że jeżeli turysta, będąc w kurorcie, a pojedzie w głąb lądu około trzydzieści, trzydzieści nawet kilometrów, to tam są już zupełnie inne ceny, ponieważ prawo się rządzi rynkiem, że nad wybrzeżem zawsze jest gorąco, zawsze jest gorące ceny są, prawda, wyższe niż w lądzie, ale inne co, jeżeli chodzi o ceny nad wybrzeżem, ja uważam, że też jeżeli należy porównywać z cenami kurortów w Polsce, bo, jeżeli, bo nie możemy porównywać z małym miasteczkiem, które nie jest turystyczne w Polsce, tylko należy ceny porównywać z, na przykład z Sopotem, Zakopanem czy ze Starówką w Warszawie, w Krakowie. I wówczas to są ceny adekwatne. Czy faktycznie u nas w restauracjach jest tak drogo?
Tak, no my wszyscy poczuliśmy po swoich kieszeniach w Polsce, jak te ceny wzrosły i tak naprawdę, tak jak pani mówi, kiedy porównamy właśnie ceny kurortowe w Polsce, to ta Chorwacja aż tak nie wygląda, jak komentują ją głośno turyści. Ale porozmawiajmy o rzeczach przyjemnych, o tym, czego spróbować w Chorwacji, co zjeść, jak już dotrzemy do tych nadmorskich tawern.
No, na pewno warto zjeść regionalne potrawy, czyli owoce morza, na przykład czarne risotto, które jest mało znane, jest to z ryby z cipy. Na przykład warto też zjeść kalmary prażone czy, czy na grillu. Co jeszcze? Warto też jeść paszticadę. Paszticada to jest regionalne również danie, to jest wołowina, mocno marynowana i podawana z tak zwanymi kluseczkami, czyli nokiami. A już takie bardzo ekskluzywne danie to jest peka. Peka może być serwowana albo z ośmiornicy, albo z jagnięciny i cielęciny. I należy ją zamówić dzień wcześniej, ponieważ zarówno ośmiornica, jak i, jak i mięsne dania muszą być wcześniej marynowane i one dosyć długo się pieką na żarach. Na, one się pieczą na kamiennym piecu właśnie na żarach.
Mhm. Pani Moniko, gdyby miała Pani na koniec wskazać trzy rzeczy, o których polscy turyści powinni pamiętać przed podróżą do Chorwacji, to co by to było? Co jest najważniejsze w tym momencie, o czym nie możemy zapominać?
Najważniejsze jest przede wszystkim dokument tożsamości. Czy jest to paszport, czy dowód osobisty, ale on musi być ważny. Nie jest to prawo jazdy, nie jest, nie może to być jakieś upoważnienie, jeżeli ktoś zapomniał e, dokumentu tożsamości. Musi, musi pamiętać o dokumencie tożsamości i to ważne. Jak również, że nieraz rodzice zapominają, że dziecko nie, nie musi mieć dokumentu tożsamości. Dziecko też jest obywatelem i też musi mieć dowód tożsamości. Ubezpieczenie. Minimum ubezpieczenie E K U S. Można też, prawda, dodatkowe. Co jeszcze? Jeżeli jesteśmy na plaży, warto, aby się posmarować filtrem, mieć ze sobą butelkę wody i nakrycie głowy. Bo je, naprawdę są bardzo duże upały, temperatura powyżej trzydziestu stopni e, i no, odwodnienie czy siedzenie na słońcu nadmierne grozi po, poparzeniem lub udarem, czego nikomu nie życzę. Jak również, e, jeżeli się będzie na miejscu, e, uczulam turystów, żeby nadmiernie nie szarżowali, e, ponieważ jeżeli, nie fajnie by było, gdyby wakacje się skończyły na przykład w szpitalu czy na policji. Dlatego lepiej mierzyć siły na zamiary i z alkoholem na słońcu też uważać.
Pani Moniko, dziękuję serdecznie. Mam nadzieję, że uda mi się do Chorwacji w tym roku wybrać, bo tak pięknie Pani opowiada, że nic tylko pakować walizki i wyruszać w podróż. Dziękuję pięknie. A w podróż wyruszyć można samochodem, bo tak zwykle w większości Polacy podróżują nad, nad Adriatyk, ale też samolotem. Wiele linii lotniczych utworzyło bezpośrednie połączenia z Polski. O tym, jak się przygotować do takiej podróży samolotem, porozmawiam za chwilę z Martyną Tchórz.
Martyna, tysiące pasażerów codziennie jeździ na lotniska, dalej wyrusza samolotami w świat. Powiedz mi z twojej perspektywy, specjalistki, ekspertki lotniczej, co jest najważniejsze przed podróżą, o czym musimy pamiętać? Tutaj przed chwilką w rozmowie z, z panią Moniką z Chorwacji, ona też bardzo podkreślała kwestię dowodu osobistego. To faktycznie jest taki duży problem, Polacy o tym zapominają?
Tak, masz rację. Należy sprawdzić przede wszystkim ważność swoich dokumentów, które zabieramy. I rzeczywiście, tak jak wspominałyście, niestety nasi rodacy zapominają tych dokumentów, także jest to bardzo ważne, żeby przed wyruszeniem na lotnisko sprawdzić, czy rzeczywiście mamy wszystkie obowiązujące w danym kraju dokumenty. Ja radziłabym również zrobić nawet kopię takich dokumentów, bo zdarzały się sytuacje, gdy ludzi okradziono czy, czy zagubili takie dokumenty, także na pewno wtedy, mając taką już kopię swojego dokumentu, łatwiej jest wyrobić następny, starając się o to w konsulacie, czy w ambasadzie, czy zgłaszając na policję, mamy już jakąś podstawę i potwierdzenie, że to rzeczywiście my.
Mhm. Mhm.
Także na pewno warto też o tym pamiętać.
Jako stewardesa Ryanaira z jakimi wyzwaniami najczęściej się spotykasz? To są te słuchawki w uszach podczas instruktażu tego, tego na początku, czy, czy są jeszcze większe wyzwania? <laughs>
Tak, to jest w sumie na porządku dziennym, także my zawsze prosimy o tą chwilę uwagi, to są jedynie dwie minuty i my właśnie przekazujemy te informacje, żeby dbając, dbając o bezpieczeństwo lotu i pasażerów, bo my akurat wiemy, gdzie są usytuowane wszystkie kamizelki ratunkowe, czy, czy maski, gdzie się znajdują wyjścia ewakuacyjne, także w, w razie takiej awaryjnej sytuacji na pewno warto wiedzieć, gdzie w danym typie samolotu są te wyjścia usytuowane i jak się, jak się zachowywać.
Mhm.
Także zawsze prosimy o tą chwilę uwagi, bo na pewno warto znać, znać te zasady bezpieczeństwa. No i niestety musimy upominać, żeby nie rozmawiano przez telefon, żeby zdjęto słuchawki, żeby nie, nie oglądać wtedy jakichś filmów, bo mimo że ktoś często podróżuje, teraz mamy dużo typów właśnie tych nowych samolotów, także, także trzeba wiedzieć.
Mhm. Te, te zasady są różne, tak.
Są różne, tak, także bardzo prosimy zawsze o tą chwilę uwagi.
Mhm. Uwagi.
<laughs>
Powiedz mi, jak to się dzieje, że, bo kilka takich sytuacji było, że pasażerowie trafiają nie na te pokłady y, samolotów, na które mają trafić. Często się Ja rozumiem roztargnienie, no wchodzimy właśnie na to lotnisko, ruszamy do gate'u, myślimy już tylko o wakacjach, o tym, żeby się położyć na plaży, pod palmą, ale jak to jest możliwe, że ja zastanawiam się, czy to jest kwestia mm, naszego roztargnienia, roztargnienia pracowników, którzy mają tysiące pasażerów dziennie do odprawienia. Jak to się dzieje? Miałaś kiedyś taką sytuację?
Miałam, miałam. Również jako pasażerka obserwuję takie, takie sytuacje, gdzie ludzie niestety ustawiają się w złych kolejkach.
Mhm.
Teraz w tym okresie letnim jest bardzo dużo destynacji typowo letnich i na przykład kilka linii lotniczych obsługuje tą samą destynację.
Mhm.
Także ludzie czasami wchodząc na lotnisko zobaczą tylko y, miejscowość, do której się wybierają i ustawiają się w tą kolejkę, ale należy jeszcze sprawdzić numer lotu, godzinę odlotu, żeby mieć pewność, że na pewno jesteśmy przy, przy odpowiednim wejściu do samolotu, bo nawet ostatnio wylatując z Poznania, gdzie, gdzie już rzeczywiście jest troszkę więcej tych wakacyjnych destynacji, widziałam kilka osób, które w ostatnim momencie musiały biec do, do, do innej bramki, no i mam nadzieję, że zdążyli na, na taki samolot.
Mhm.
My podczas boardingu też zawsze mówimy, że to jest samolot, yy, przepraszam, że to jest lot do takiej takiej miejscowości, numer taki i taki, żeby ludzie na pewno wiedzieli.
Mhm. Tak. Mhm.
Mówimy zazwyczaj o tym w dwóch językach. E, także, także
Tak, żeby nie pojawiła się taka sytuacja jak w Kevinie, prawda? Gdzie Kevin wylądował w nieodpowiednim miejscu.
Tak, <laughs> tak, tak. No właśnie.
Ale to jest niesamowite, że te historie się faktycznie zdarzają.
Zdarzają.
Tak.
Ja myślę, że to jest roztargnienie zarówno podróżujących i tak jak mówiłaś, ci ludzie, którzy pracują na lotnisku, oni mają tylu pasażerów do sprawdzenia.
Mhm.
Przecież w jednym samolocie zazwyczaj znajduje się prawie dwustu pasażerów, także rzeczywiście może to być roztargnienie, rutyna i już w ostatnich momentach może być ciężej tego przypilnować, a z tym też łączą się później opóźnienia, bo musimy walizki takich pasażerów później wyjmować.
Tak. Mhm. Tak. O, o.
Nie może walizka sama lecieć, także rzeczywiście warto na to też zwrócić uwagę.
Mhm.
Dobrze, że o to zapytałaś, bo, bo w ostatnim czasie jest bardzo dużo lotów w tą samą destynację i, i, i trzeba sprawdzić jednak ten lot.
Mhm. Tak, no i różnymi przewoźnikami tak naprawdę, więc faktycznie te, te, to, to, o czym mówiłaś.
Tak.
Słuchaj, ty od wielu lat mieszkasz i pracujesz na Majorce, przepięknej, malowniczej wyspie. Kto nie był, to serdecznie polecamy podróż na Baleary. Tam są i urokliwe plaże, i imprezownie, po prostu szalone miejscowości, w których impreza trwa no prawie chyba codziennie do białego, do, do bladego świtu. Słuchaj, to się wiąże też z tym, że na pokład twoich, między innymi twoich samolotów wchodzi sporo imprezowych, dających czadu pasażerów.
Tak, tak właśnie z tym jest związana praca akurat w tej y, miejscowości.
Mhm.
Akurat bazę mamy w Palmie, także rzeczywiście dużo osób wybiera Majorkę jako miejsce, gdzie świętują między innymi wieczory kawalerskie czy panieńskie.
Mhm.
Myślę, że to jest najbardziej widoczne wśród tych pasażerów lecących z Anglii czy z Niemiec. Oni mają taki swój rytuał, że tam grupami e, latają i rzeczywiście już impreza zaczyna się e, na pokładzie. Ja zauważyłam, że w tym roku e, nawet ci nasi pasażerowie już od rana dają nam do wiwatu, jeżeli mogę tak powiedzieć, bo wcześniej te loty były kojarzone raczej z popołudniowymi, wieczornymi. Wiedzieliśmy, że możemy się na tych destynacjach e, spodziewać tego typu pasażerów i musimy jednak mieć uwagę zwiększoną, bo, bo zawsze kontrolujemy tą ilość spożywanego alkoholu ze względu na bezpieczeństwo w samolocie.
Mhm.
E, Także jest to rzeczywiście destynacja bardzo imprezowa, szczególnie wśród naszych zachodnich e, sąsiadów, ale nasi rodacy, muszę pochwalić, e, lecąc tam nie tylko chcą imprezować, również chcą zwiedzać, także oni spokojniejszymi są pasażerami.
Mhm.
Bardzo lubimy wszyscy te loty i bardzo jestem, muszę powiedzieć, dumna z naszych rodaków, bo, bo, bo na tej trasie akurat w moich liniach bardzo miło się zachowują i oby, oby więcej takich lotów, oby więcej takich pasażerów, którzy też są zainteresowani miejscem, w które lecą, a nie tylko <laughs> imprezowaniem.
Mhm. Mhm. A jak mówimy o Majorce, to udało ci się spotkać Roberta Lewandowskiego, bo myślę, że to jest taki, wiesz... <laughs>
Jeszcze niestety nie, ale kilka razy podobno się mijaliśmy, bo ktoś mi mówił, a tu przed chwilą miał trening z Anią na tej plaży, a tu przed chwilą e, byli w tej restauracji. Także no bardzo bym chciała, kiedyś do Ani próbowałam się odzywać, bo tam jeszcze inne projekty też tworzę i myślę, że, że to założenie by jej właśnie też odpowiadało i tam wiadomo, ktoś znajomy znajomego gdzieś tam współpracował, ale, ale jeszcze nie udało nam się spotkać.
Mhm.
Mam nadzieję, że może w tym sezonie.
To w takim razie trzymam kciuki i mam nadzieję, że wiesz, potem zdjęcia trafią do mediów społecznościowych. Martyna, dziękuję ci bardzo. Bardzo mi przykro, ale czas programu Onet Wakacje dobiega powoli końca. Um, Bardzo dziękuję za, za dzisiejszą uwagę i za te wszystkie porady i, i podpowiedzi od naszych gości. Serdecznie zapraszam do dzielenia się w naszych mediach społecznościowych pomysłami na kierunki. Może chcecie podpowiedzieć nam, gdzie powinniśmy się wybrać i um, co zrelacjonować, bo przecież całe wakacje jeszcze przed nami. Dziękuję pięknie i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.